12 sierpnia 2013. To jest Macedonka. Matka zeszłoroczna. Miodobranie było z lipy, to z tej rodziny tam średnio mi wyszło 26 kg z ula, a z tej rodziny na pewno było ponad 30, bo była mocna. I od tej pory to jest dla mnie całkowita niespodzianka. Ten korpus miodu już odebrałem. Jest 12 sierpnia i proszę, takie coś tam. Nie wiem, skąd one to naniosły. Nie wiem. Ale jest to spadz liściasta, także wiem. <laughs> Tutaj też mają pełno pokarmu. Gdyby zajrzeć do dolnego korpusa, ja zaglądałem, ale to teraz jedną ręką ciężko. To tam jest czerw. No, tu jest pełno czerwiu, a na dodatek sobie nanosiły pokarmu, także gdyby nie to, że ten czerw musi się wygryźć, to pewnie jeszcze by doskładowały i po prostu same by zazimowały praktycznie bez podkarmiania, takie mam wrażenie. Ale podkarmię je, nie będę taki zły.